Cześć dziewczyny, słuchajcie, wczoraj odezwał się do mnie pan Grzegorz Czerek. Jest to chłopak, który jest po bardzo ciężkim pobiciu, który z dnia na dzień przestał chodzić, mówić. Generalnie uczył się wszystkiego od nowa. I to jest teraz apel dla osób, które uważają, że mają tak strasznie ciężko i pod górkę w życiu. Zobaczcie, jak ten chłopak walczy. To, co się stało, to jest naprawdę coś okropnego. Dla mnie takie sytuacje są okropne, niesprawiedliwe, ale no, życie jest niesprawiedliwe i nieraz bywa bardzo przewrotne. I chciałabym Was dzisiaj prosić, żebyście chociaż złotówkę, chociaż 5 zł wpłaciły na pana Grzegorza, bo on zbiera na rehabilitację. Jego pieniądze się kończą, albo już się nawet skończyły, a niestety też poprzez tą wojnę wszystkie polskie zbiórki. Pan Grzegorz ma naprawdę super świetnego synka. Cały reportaż o nim, o tym, co się stało, był Dzień Dobry TVN. W akcję też zaangażowali się celebryci, ale niestety no, przez tą akcję, przez to, co się <laughs> dzieje na świecie, no troszkę też zbiórki ucichły, te polskie zbiórki. Także jeżeli macie możliwość wpłacić, a jeżeli nie macie możliwości wpłacić, to chociaż udostępnijcie to dalej. Być może ktoś z waszych obserwatorów znajdzie się, że wpłaci na przykład tą dyszkę. O tym, co się stało dokładnie, przeczytacie sobie na profilu pana Grzegorza. On przeszedł śmierć kliniczną, przeszedł 5 operacji na mózgu, sepsę, a on nadal walczy, bo ma dla kogo żyć i bardzo chce żyć. Także pomóżmy mu. Ja wam tutaj teraz zostawiam link do zbiórki i liczę na was. Wiem, że dobro wraca i wiem, że jest tutaj masa osób o dobrych sercach.